Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
A odmień być.
No daj spokój.
No odmień, no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Ta, nie odmienię.
No to odmień. No. I
I
am.
am.
I am.
No wiem, I am.
You are.
You are. No sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty
Co ja? Co ja?
mnie stresujesz.
Ja ci kurwa stresuję! Uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko jak krew w piach!
Ta, krew od razu.
I bo czego to jest odmiana?
No jak czego?
Jakiego słowa?
No słowa normalnie.
Posiłkowego.
No.
Jakiego?
Posiłkowego.
Jakiego posiłkowego? To?
M?
To be, kurwa, or not to be. Tego też nie słyszałeś?